Witam was bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Hipno i to są sąsiedzi z piekła rodem. Yy, powiem wam szczerze, rozpocznij oczywiście grę, yy, powiem wam szczerze, że jest masakra po prostu z nagrywaniem tych sąsiadów, yy, bo okazało się, że tak naprawdę nie nagrywa się dźwięk z gry, nagrywam yy, obraz i nagrywam tylko yy, mikrofon, czyli tylko mój, mój komentarz. I to niestety nie jest moja wina, bo tak jak już wspomniałem, żaden program w ogóle nie chwytuje gry Sąsiedzi z piekła rodem i nie chce się nagrywać, a program, jedyny program, jaki znalazłem, który wykrywa, to jest właśnie Camtasia. Za to ta Camtasia, gdy próbuję y, nagrywać nim dźwięk z gry, nie mikrofon, tylko sam dźwięk z gry, po prostu nie chce działać, po prostu się wyłącza i jest, jest klapa. Także ja po prostu nie ogarniam zbytnio, co tutaj trzeba zrobić, żeby, żeby poprawnie to nagrać. No, na razie nagram, będą nagrania bez dźwięku z gry. A będę was zagadywać. Zresztą i tak to robię. A później oczywiście postaram się to jakoś naprawić, albo nie wiem, no zobaczymy. Postaram się zrobić jak najwięcej, żeby ten dźwięk był, ale no niestety nie mogę nic obiecać. No i zaczynamy. Kolejny odcinek. Prosiak. Wskazówka. Stary sąsiad mocno śpi, trzeba się będzie troszkę poskradać. Okej. Sąsiad znalazł sobie nietypowe zwierzątko domowe, małego prosiaka. Trzyma go w klatce na korytarzu i regularnie przynosi mu jedzenie. Jego papuga, Chili, też ma niezły apetyt i opycha się płatkami kukurydzianymi. Po takim wysiłku sąsiad zasługuje na, chyba na drzemkę. No ale przecież jest jeszcze Woody. Rozpocznij odcinek oczywiście. Pam, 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 param. Kurczę, no szkoda, że nie słyszycie tych dźwięków. Tym bardziej tego jego rage'u, bo jak on się wkurza i fafluni, chociaż tak zawsze to papuguje, więc... <laughs> No sorry, nadal tak będzie. Hmm. Jak mnie ciekawi, czy ja mogę tutaj... A czy ja to sobie... Aha, ja mogę tutaj, bo nie wiedziałem, wiecie co, zastanawiałem się, czy mogę tutaj się poruszać. Z pap... Koło papugi pewnie nie mogę, ale tak pewnie najwidoczniej mogę. Oczywiście teraz nie popełnimy takich błędów. Czyli najpierw wszystko sobie sprawdzę po kolei. Tutaj nic nie było, nie? O, widzicie? Te drzwi prowadzą do piwnicy, nie mogę z nich skorzystać. Później będzie dostępna. O cię cholera. Hmm, do... Tutaj. Hmm, tutaj nie mogę nic... Aha, dobra. Bo się właśnie zastanawiałem, gdzie on idzie. On idzie tutaj, dobra. Kurczę, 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 kurczę. Jest! Dobrze. Jak zwykle oczywiście. Dobra, z papugą musimy troszkę się poskradać. O Jezu! Co on z nią robi?
Hmm. Hmm. Teraz papuszka, tak? Okej. Przepraszam oczywiście za tę chwilę ciszy, no ale ja mówiłem. Ja muszę się momentami skupić, żeby wszystko było okej. Hmm, aha. No tak, teraz się boi. Kurczę, no. I teraz wiecie co, też coś sprawdzę. Czy jak on śpi, to czy mogę się skradać obok niego, bo to mnie ciekawi. Możliwe, że mogę. I kurde, ja mam nadzieję, że on nie będzie wychodzić na balkon. Fu, kurczę. Mhm. Właściwie to powinienem te pineski tutaj włożyć, ale się boję, że on się zaraz budzi. Hmm. Tak się zastanawiam, kurczę, co tutaj trzeba zrobić. A nie, jednak dużo czasu miałem. No, trudno. No. Nie? O, super. Dobra, teraz mamy troszkę czasu, także spokojnie. Okej. Fuck! Jest! Udało się! O kurde, to był przypadek, nacisnąłem zły przycisk po prostu. Kurczę, no. La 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 la. O Jezu, aż normalnie serce mi stanęło. Dobra. Tak na wszelki wypadek się schowałem. Dobra, teraz będziemy musieli iść tam znowu. A temu co się stało? No panie, ja nie chcę wiedzieć chyba nawet, co się mu stało. Dobra, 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 dobra. Nie. Spoko. Hmm. Tak się, wiecie, zastanawiam. Kurczę pieczone. <laughs> Się zastanawiam, do czego ten pikantny sos. Poczekajcie. Sos chyba raczej napalm. Hmm. Czy on coś robi, co? Hmm. Co się stało? Ha. Mhm. Jeszcze cztery T. No nie wiem właściwie, co tutaj trzeba zrobić.
Mama, tu nic nie ma już. A, widzicie, wezmę kluczyki. Nie, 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 nie. Już, już chciałem tam wejść, ale nie. Dobra. W ogóle muszę powiedzieć, że strasznie sprawia mi przyjemność kręcenie tych odcinków. Dlatego kręcę je w sumie jeden po drugim. Można powiedzieć. Po prostu genialnie się kręci. Okej. Niech on się nie budzi, tylko niech on się nie budzi, niech on się nie budzi, niech on się nie budzi. Jest! Nie no, oni to na pewno dobrze wyliczyli. Tak, żeby starczyło czasu. <laughs> Jak on mógł nie zauważyć tego? Przecież ja to wcześniej założyłem, to trzeba być skończonym idiotą. To jeszcze teraz coś z prosiaczkiem, tak? Aha, żeby puścić go. A, dobra. A, spoko. To powiem wam, że to nie było aż takie trudne. Chociaż oczywiście, no, nie mam stu procent. Ale, ale nie jest tak źle. Ważne, że nie muszę tego powtarzać, bo <laughs> ostatnio to po prostu była masakra. Została półtorej minuty zostało. Niecałe. Tym, tym, tyry, tym. Kurczę, no muszę coś zrobić z tym dźwiękiem. A, i w ogóle wam powiem, że kurczę, że chyba w takiej grze jak właśnie Sąsiedzi z Piekła Rodem najlepiej mi się nagrywa. Najlepiej się chyba czuję. I chyba, chyba będziemy nagrywać tego typu gry, albo po prostu gry logiczne. Bo naprawdę świetnie się w tym bawię. I tak się zastanawiam, czy nie zrobić sobie serii z Plants versus. Zombie. Zombies. Na pewno kojarzycie grę. No, dziewięćdziesiąt jeden procent. Nie jest to tak źle. On już go nie widzi, rozumiem. <laughs> Damn, znakomicie. Tym, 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 tym. Czas na grilla. Wskazówka. Czasem jedna pułapka odwróci uwagę sąsiada. Dostatecznie długo, by zostawić, zastawić następną. Nikogo chyba nie zdziwi fakt, że świnka zniknęła, a lodówka za sąsiada jest pełna. Grill już się pali, a sąsiad opycha się jednym stekiem za drugim. Oczywiście nie mogło zabraknąć butelki taniego wina. Uuu. Grubas nie przewidział jednak wizyty Woody'ego, który ma dla niego kilka niespodzianek. Sześć pułapek, wymagany prestiż siedemdziesiąt pięć, czas siedem minut. I rozumiem, że on sobie zabił tą świnkę, skoro ma pełną lodówkę i nie ma świnki. Tym, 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 tym. No i jak coś, to napiszcie mi w komentarzach, czy byście chcieli na przykład Plants versus. Zombies, czy... O Boże, pamiętam, że kiedyś też była taka gra, w której się robiło kawały. Zemsta Kujona, czy coś takiego. Świetna też gra. Się zastanawiam, czy jej nie kupić, to bym mógł zrobić z niej serię. No tak, świnki nie ma, jest grill, no to na pewno. Tylko kurczę, no szkoda, że ta papuga ciągle tu jest, ona mnie irytuje, naprawdę. Mam nadzieję, że on nie będzie schodził na dół. Chyba nie. O, to już wiadomo, o co chodzi. Już wiadomo, co zrobimy. E, oczywiście zamienimy... Tutaj dodamy benzyny, żeby tutaj wybuchnęło. Płyn na przyspieszenie włosów, nie wiem, szczerze mówiąc. Hmm. O kurczę, tutaj coś mi pika. Lodóweczka. Aha, ba- banan standardowo.
Hmm. Ten ocet nie nadaje się do spożycia. Dobra, wiecie co, ja na razie tutaj... Aha, tu jest coś... A, wino. Mhm. Mhm, okej, okej. Aha, on sobie będzie teraz jadł, rozumiem. Nie, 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 ty lepiej tutaj nie ten. Mhm. Nie no, na dół nie będzie schodzić raczej. Hmm, tak się zastanawiam. No szkoda, że nie możecie mi podpowiedzieć <laughs> zbytnio. Hmm, tak się zastanawiam, jak tutaj w jakiej kolejności to zrobić. No dobra, na razie zrobimy sobie tak. Położymy na pewno tego banana tutaj. Hmm. Nie to. To, nie to. Nie, tutaj nic, naprawdę? Mięska z mięsem do grilla. No dobra, okej. Dobra, czyli na razie tutaj tylko banana tego. Niech on pójdzie do tej kuchni. Bo chce się dostać tutaj do góry. O, będę mógł się tu schować, tak żeby nie ma problemu. A, tu jest, widzicie, jeszcze gaśnica. No to ciekawie może być. Hmm. No wpierniczaj tego steka. W ogóle jedliście kiedyś steka? Takiego prawdziwego amerykańskiego steka? Ja, ja jadłem parę razy. Jest bardzo dobry. Przynajmniej mi smakuje. Jedliście może kiedyś? Jak nie, to naprawdę polecam. O fuck. Jest! Jaki fuks! Nie, nie, nie! Jaki fuks! Ludzie! To po prostu była taka, taka głupota, co ja zrobiłem. Ale dobra, jestem na górze, tu podłożyłem pineski. Dobra, dobra, dobra. Aha, bo widzicie, bo jeśli zrobię to, to wtedy automatycznie on pójdzie pewnie po gaśnicę, więc dobrze by było ją tutaj. Ale coś z tym winem pewnie. Ocet możliwe. Ciężko powiedzieć. Dobra, niech on na razie tutaj pójdzie na dół. Ja wiem, że ja czasami tak trochę ryzykownie tutaj. Nie? Hmm. No tak, okej. Nie? Dobra, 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 dobra. Hmm. Tak się zastanawiam, co on teraz zrobi. Nie, dobra, wiecie co, nie. No widzicie, dobrze, że nie poszedłem tam. Bo to mogło się zakończyć bardzo, bardzo niefajnie. No. Niech on pójdzie tutaj. Najpierw. A sobie na spokojnie stąd wyjdę. Dobra, bez problemu. Hmm.
No tak, tak jak myślałem. A, okej. Okej, okej. I to chyba wszystko w takim razie. No bo nie wiem, tutaj coś jeszcze jest? Chyba nie. Nie. No nie, no nie, tu już nic nie ma. No chyba wszystko w takim razie. No to ja oczywiście standardowo idziemy. Pineski oczywiście wziąłem, żebym znowu nie zapomniał. Tak, okej, dobra. To idziemy słuchać do szafy. Standardowo. O, dobra, już udało się zaliczyć. A, jeszcze zostało to wino. Aha, czyli okej, czyli wszystko udało nam się zrobić i to nawet w niezłym czasie. No. Jeśli mieli, a właśnie, jeśli mielibyście sami jakieś pomysły, co można zrobić z tym dźwiękiem, to, to piszcie mi, wiecie, bo kurczę, no ja dźwięk nagrywam Audacity, ale nie mogę nagrywać y, dźwięku z mikrofonu i, i, i z y, dźwięku z gry. Niestety. No i w Camtasia nagrywam obraz, bo mówię, no żaden inny program nie wychwyca tej gry. Jestem do tego jakby zmuszony. O, cało, patrzcie, całkiem nieźle, nie jest źle. Dwa razy po dziewięćdziesiąt jeden procent w drugim sezonie, no. Dzisiaj już troszkę lepiej mi szło. Niesamowite! Większość odcinków w tym sezonie cieszyła się ogromną oglądalnością. Nasi wierni widzowie przyznali ci nagrodę Srebrnego Sąsiada. I tak, ja już sprawdziłem sobie i jest złoty sąsiad. Jakbym tu miał wszystkie ten, dlatego mówię, sobie zrobimy odcinek, ale to jak powiedzmy po trzecim sezonie, że sobie zrobimy odcinek, że zrobimy to, to i tutaj ewentualnie na, tutaj na pewno nam zostaną, na pewno. Tutaj prawdopodobnie będziemy się męczyć, żeby w ogóle udało nam się to zrobić. I widzicie, to już będzie po dziesięć minut, także no dwa, dwa tylko na odcinek wyjdą. No dobrze, dziękuję wam bardzo za oglądanie. To był oczywiście już kolejny odcinek z y, Sąsiedzi z Piekła Rodem, czwarty. Skończyliśmy w tym y, odcinku dru- sezon drugi i następny zaczniemy sezon trzeci. Ja jestem Hipno y, i dziękuję bardzo za oglądanie. Do zobaczenia.